Panie Marszałku, Wysoki Sejmie! Rząd informował, że będzie dziewiętnaście miliardów złotych na rozwój elektromobilności do dwa tysiące dwudziestego roku. Za chwilę mamy rok dwa tysiące dwudziesty. Ten program i te środki miały być przeznaczone na dwa flagowe programy, które mają poprawić elektromobilność, to jest na autobusy do komunikacji publicznej i samochody elektryczne. Ministerstwo Energii planowało również do dwa tysiące dwudziestego roku powstanie trzydziestu dwóch wyodrębnionych w całej Polsce w określonych aglomeracjach czterystu punktów szybkiego ładowania i do tego miało zostać udostępnionych sześćset punktów normalnej mocy. Chciałem zapytać, jaki jest stan realizacji tych zapowiedzi, jeśli chodzi właśnie o elektromobilność, jakie są dzisiaj realne instrumenty finansowania niskoemisyjnego transportu publicznego? Dziękuję.